Daliśmy właśnie kluczyki do naszego noclegu i przed nami podróż gdzie?
Do Picton. 125 km. Mamy nadzieję, że pójdzie nam szybko, gładko i bez problemów. Także jesteśmy dobrej myśli. Zobaczymy, co na trasie nas czeka.
No i wyruszyli. Mamy 11 godzin, żeby dostać się do Picton, ponieważ mamy prom stamtąd. Jeśli nam się nie uda, to będziemy spali na ulicy.
No i fajnie.
No i zajebiście.
Ładne niebo przynajmniej będziemy mieli dzisiaj.
No i udało się złapać stopa.
Tam nasz prom, który nas zabierze. Udało nam się przebukować bilety na wcześniejszą godzinę, także idealnie. Przed 18 będziemy w Wellington.
Udało nam się trafić na statek, który zabierze nas na Wyspę Północną. Dużo szybciej niż planowaliśmy. Zabraliśmy się prosto z parką ze Stanów Zjednoczonych. No i co? Płyniemy.
Na razie stoimy.
Otwieraj. No widzę, że heavy door.
To nie miało tak wyglądać.
To jest napisane heavy door.
Ej, te drzwi są dziwne.
Udało nam się dojechać do Wellington, w sumie to dopłynąć. No, także Wyspa Północna, witamy.
Dotarliśmy do naszego kolejnego noclegu w stolicy Wellington. Mamy super pokój, ale widok za oknem. Jezu, nie wiem, czy jesteście gotowi, żeby to zobaczyć. <laughs> Zajebisty.
Przynajmniej nikomu nie będziemy patrzeć w okno.
Kolacja.
Zaczynamy pierwszy dzień w stolicy Nowej Zelandii, czyli Wellington. I lecimy do workshop z Lotra, zobaczyć różne rekwizyty. Na 13 mamy wejście. Autobusy dwupiętrowe, także liczymy, że taki nasz też będzie. Weta Cave. Piękna i bestia.
He didn't buy picture frames, photo albums anymore.
Awesome, like no big deal.
And he closed his business, went back.
Yeah, like
I did when he was only 5 years old that you'd still got. You know, all of those things.
Byliśmy dzisiaj w Weta Workshop. Generalnie produkują tam stroje i charakteryzację do Władcy Pierścieni i wielu innych filmów, jak Avatar, Duna, no naprawdę bardzo wielu. Mamy kilka ujęć sprzed sklepu i ze sklepu, niestety głównych atrakcji nie byliśmy w stanie nakręcić. Musicie nawierzyć na słowo, że świetna sprawa.
Jesteśmy teraz na Górze Wiktorii, która jest w samym centrum Wellington. Jest to w sumie taki park, można powiedzieć, ale jest tu też punkt widokowy na całe miasto i dużo lokalizacji z Władcy Pierścieni. Nawet są pozaznaczane na mapie, dokładnie z urywków ze scen filmowych, także będziemy je po kolei odhaczać. Mamy już wyznaczoną traskę i co? Będziemy pokazywać w następnych kadrach.
Mamy pierwszą miejscóweczkę z Lotra, która nawet jest oznaczona. Tutaj chowali się hobbici przed Nazgulem. A tutaj mamy drogę, którą jechał Nazgul. Kolejna miejscóweczka z Lotra.
Tutaj siedział Frodo, więc ja też tu usiądę.
<laughs> I czytał książkę. Dotknięte. <laughs> Idziemy sprawdzić, jak działa służba zdrowia w Nowej Zelandii i nasze ubezpieczenie. Muszę przepisać sobie receptę z polskiej na nowozelandzką. No, także życzcie nam powodzenia.
Mieliśmy być w drodze do Rivendella, jesteśmy w drodze do lekarza, ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj uda nam się złapać pociąg i tam dojedziemy, bo mamy dzisiaj na to ostatnią szansę.
Czekamy sobie u lekarza. Co nie, Mariczka? Zadowolona? <laughs> Miło i przyjemnie. Szybkie podsumowanie dzisiejszego dnia, bo wcześniej nie udało się nic nagrać, więc byliśmy u lekarza w Nowej Zelandii. Obsługa działa całkiem sprawnie. Udało się uwinąć tylko w 3 godzinki, dzięki czemu nie zrobiliśmy planów, które mieliśmy. Nie udało się pojechać do Rivendell, ale przynajmniej dostaliśmy receptę przepisaną na język angielski, dzięki czemu byli w stanie nam wydać to, co potrzebowałem. No a w dalszej części dnia udało się zrobić trening mi na parku kalistenicznym, a Mariczce jogę w parku. Także super. Generalne porządki, pakowanie i lecimy do kolejnego miejsca. Idziemy sobie właśnie na busa wyjątkowo, zamiast łapać stopa.
Stwierdziliśmy, że łapanie stopów w dużych miastach może nie iść tak szybko i gładko, więc stwierdziliśmy, że jesteśmy wygodni i pojedziemy autobusem.
Jedziemy.
Autobus odjeżdża, a my jesteśmy w Bulls. To jest Bulls Muzeum. Bardzo duże. Miejscowość słynie podobno z tego, że wszędzie są byki. Także postaramy się je znaleźć. Tutaj są pierwsze. Tu jest krowa. Wylądowaliśmy w jakiejś pipidówie. Publiczne toalety wyglądają tak. W Polsce, myślę, by nas zczarżowali za takie kupkę i siku z dyszkę minimum, nie? A tutaj proszę, za darmo. Kolejne byczki. I ładne graffiti byczka. No, doszliśmy. Mam nadzieję, że się nie rozczarujemy. Nice! No, a pokój wygląda tak. Bardzo uroczo. I co, jak Mariczka? Jak wrażenia? Fajnie? Podoba się?
Wiejsko, tak sielsko.
Wiejsko-sielsko, no.
Elegancko.
Poszliśmy sobie na jedzonko indyjskie i jesteśmy jedynymi gośćmi w hotelu. Tak samo jesteśmy jedynymi gośćmi w restauracji. Generalnie
Jesteśmy chyba jedynymi gośćmi, turystami w tej miejscowości.
no nie widzieliśmy za bardzo innych ludzi, także może nas zjedzą w nocy. Bardzo ładne jedzonko dostaliśmy, także mam nadzieję, że wygląda jak smakuje. Właśnie opuszczamy nasz nocleg w Bulls. Bardzo ładnie pachnie, dużo kwiatków zasadzone. Będziemy łapać dzisiaj stopa do Parku Narodowego, w którym były kręcone sceny z Mordoru.
Upgrade'owaliśmy. Dostaliśmy nowy karton w Subwayu.
Teraz na pewno nas wezmą. No dobra. To łapiemy stopa. Mamy wielki znak. Także tylko 50 km. Mam nadzieję, że się uda.
Hello.
Where are you going? Kangaroo National Park, but
But as far as possible, basically.
50 kilometers or...
To the next city or like wherever you like.
I'm going to the next city. So.
Oh, perfect.
Yeah, perfect. Thank you.
Thank you. No i udało się. Złapaliśmy stopa. Idziemy właśnie na górę wieży widokowej, na którą zawiozła nas przemiła pani z Nowej Zelandii. Przy okazji podwiezienia nas stopem chciała nam pokazać miejsce, w którym mieszka. No i tak się prezentują te widoki. Pomimo tego, że przemiła pani zabrała nas na punkt widokowy, żeby pokazać nam całe miasto, to potem zabrała nas jeszcze do swojego domu, żebyśmy mogli się załatwić, napełnić wody. No także po prostu ja jestem w szoku, jak mili są ludzie.
To była typowa babcia, kiwi babcia.
Tak. Z 80 lat miała i była no przecudowna.
Była typową babcią. Zapytała się, czy jesteśmy głodni, czy chcemy jeść. <laughs> Cudownie.
Kolejna trasa przed nami, tym razem 80 km do następnego dużego miasta.
Mamy to pierwsze znaki ostrzegawcze kiwi. Mamy nadzieję, że będziemy na tyle szczęśliwi, że uda nam się zobaczyć je.
Udało się szczęśliwie dojechać do naszego następnego noclegu.
Dzisiaj mieliśmy szczęście, bo jechaliśmy aż z dwoma kiwi.
Pierwsze wrażenia z miejscowości. Wygląda super.